O, to ja, to ja.
Zajebiście wyglądam właśnie.
Cześć.
No.
A na czym były motki?
Wyglądam jak szeryf.
Na czym były motki?
Ej.
Na ry.
<laughs> A jak ja wyglądam?
Ej, Tomek, chodź na chwilę.
O, cześć mała.
O, jest.
O, cześć
Wszystko działa.
Tomek.
mała.
Nie ma problemu, wodzo.
Emotki były
Ej, na którym były emotki?
Cześć,
pod czym były
Na
Kiron.
emotki?
R.
Pod ry.
R. Witam, witam.
O.
Ola.
Starszy szeregowy Tomasz Richter.
Co?
Ola. Się kurwa pytaj.
Czy ktoś tu potrzebował pana władzę?
Się kurwa pytaj.
Się kurwa pytaj.
Siemanko.
O.
Wait.
A nie działa.
Go się! Go się!
Czekaj.
Czemu leżysz?
To po prostu moje zmęczenie po siłowni.
<laughs> Jak przyleciał. Ale mam muszelkę, zobacz jaką mam muszelkę, Tomek.
Halo?
Chcesz muszelkę?
Też mam, zobacz, mogę ją
O
Płać mnie?
upiec.
kurwa, palę się. Tak.
Upiec. I piekły muszelkę.
Ola, chcesz muszelkę? Patrz.
Nie, mam swoją.
Aha.
Robi się coraz czarna.
Wbijaj na stronę GeForce Skins, gdzie z kodem TOKIOX macie plus 5% do doładowania i dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec do otworzenia. Na stronie masz wiele dostępnych metod płatności, takich jak Blip, Przelew, PaySafeCard, PayPal. Dostępne jest również doładowanie skinami. Na stronie możesz otwierać różnorodne skrzynki, tworzyć i brać udział w bitwach z innymi graczami, tworzyć kontrakty albo dołączać do eventów na stronie, które zmieniają się co jakiś czas. Pamiętaj, że co 24 godziny możesz również korzystać z dziennego bonusu oraz otwierać skrzynie bonusowe za zdobyte doświadczenie na stronie. Także wpadaj na stronę, pamiętaj o kodzie TOKIOX i zapraszam do dalszej części materiału.
A ja nie wiem. Wiem, że są zombiaki.
Są tornada i zombiaki.
Jakie tornada?
Tornada widziałam.
Do palenia?
Nie!
Czemu?
Bo nie ma dżemy.
Czemu?
Oho. Co ja widzę, widzowie?
Aha.
<laughs>
<laughs>
Tomek, idziesz za nami?
No ten, to jest tak zwana ślepa uliczka.
Ej, wiecie, ile osób rocznie ginie na Malediwach od uderzenia kokosa?
Tomek, idę za tobą.
Nie wiem ile.
Ponad 150 rocznie.
Bo tam jest ślepa uliczka.
150?
Tu trzeba uważać, teraz tu jest.
No, czyli czaisz, lecisz sobie na Malediwy i giniesz od uderzenia kokosa?
Albo nie?
Ale jak kurwa, że idziesz se pod palmą i dostajesz cymbał, bo spadło?
No.
Ale tu nad nami jest są mosty.
No.
Ty gadasz.
Tu
<laughs> Jak to jest
Serio.
są mostki, no tu chyba wiesz, tu jest półka.
możliwe?
Było WK. Tak właśnie oglądasz.
Ja nie oglądam.
Nie.
Ja oglądam tylko jeden kanał na YouTube. Tokiox.
Co ty gadasz, człowieku?
<laughs>
Tu, po moście.
Kurwa, kto tą ścieżkę wybrał?
Pan profesor.
Ej, nie biegajcie, tylko nie sprintujcie po tym, bo to się zapadnie. Patryk!
A, sorry, sorry, przepraszam, przepraszam.
To co on gada? Tu, po lewej jest...
Fiku, myku, cyku, cyku.
No.
Będzie się tu dziać.
<laughs> Jola po Patryku wchodzi normalnie.
Może niepotrzebnie to idzie.
Skrzynka. Ja chętnie bym ją przygarnął.
Tam?
Idziemy tędy.
A jakby...
Tutaj.
Czekaj, dasz radę? Dasz radę?
Jestem, jestem.
No i to
Ej, tu lepiej jest, pa. Tu mam wejście normalnie.
lepiej, ja wiem, ja wiem. A tam jest, tam jest.
Zobaczcie, kup...
Tu czekaj, bo tu miejsca nie ma. Co ty robisz? Poczekaj, tu miejsca, czekaj. No i teraz. No, dam ci rękę.
Okej.
Co to za muzyka gra?
No, to jest chyba ta mgła, czy co?
No i co, gdzie teraz? No i co?
No tak, do prawej i tutaj się.
O kurwa.
O, o.
Tomek! Tomek! Tomek!
O kurwa. Nie krzycz, nie krzycz tylko. Spokojnie. Nie krzycz.
Do prawej teraz, prawej teraz.
Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Do lewej, lewej tam. Tam do lewej, tutaj.
No to czekaj. Niech się stamina odnowi.
Halo? Halo?
Dajcie mi powtarzam.
Pysk.
To jest inny wymiar.
Powtarzam, gdzie jesteście, halo?
W dupie.
W dupie.
Aha.
Dojdę tu.
Patryk, oni do mnie niemiło mówią.
No.
No to zaraz im utniemy linę, kurwa.
Musimy iść do prawej.
Niemiło do mnie powiedzieli. Dawaj, Patryk, dawaj.
Łej!
Dobre.
Co mam kokoszy?
O kurwa, to nie był dobry plan. Ale spróbuj.
Doleciałeś tam?
Ta. Tylko lewy trzymaj, lewy trzymaj, lewy.
O, nice.
A mi pomożecie?
A ty tak trzeba stąd zejść, nie?
No S. No teraz tu se normalnie po drzewie sobie wchodzimy.
Aha.
O kurwa, spadam!
Nie mam spalonego.
Niam. Fajnie co zeszliście.
No i co zrobiłaś?
Co zrobiłeś, Patryk?
<laughs>
<laughs> Afera. Ja potrzebuję jedzonka.
Kuchenka turystyczna.
Wyrzutnie, mam wyrzutnie, mam wyrzutnie!
Jest!
Pewor, pewor!
Pierdalam w to od razu. Dawaj, stawiaj ją do góry, do góry.
Speedrunujemy gierkę, speedrunujemy gierkę, czekaj.
Do góry, do góry. Tylko ja ci pokażę, jak to trzeba robić, patrz.
Nie, to ty, ustaw.
Patrz. Robisz tak.
No.
Nie?
A.
Patrz. Wsadzasz tu najpierw przedmiot. Taki.
No, no i dobra, i daj mi skoczyć.
Podpal! Podpal!
Podpalam.
Trzymajcie się! Z Bogiem!
Dobra, Ola, teraz moja kolej, musisz mnie podpalić.
Ej, mrozi!
Mrozi! Kurwa, umrę, umrę.
Kuźwa, ja też, ja też.
Ola, Jezus Maria, umieram.
Ja też.
Umieram.
Chodź tu.
Tu jest dobrze. Rozpalam. Blisko. A nie, bo tym się nie zagrzejemy. Dawaj na górę, bo musisz mnie podpalić.
Tam. A mnie kto podpali?
O kurwa, ja tu nie wejdę chyba. Tomek! Czekaj, bo wieje!
Sama możesz.
No.
Ej, ale jak to się wrzuca do środka?
A item się... No.
Kurwa mać. <laughs> Czekaj. <laughs> Skurwysyn. O, dobra, dawaj, podpalaj.
No. Ale Boże. O kuźwa. Ej, poleciał do góry. Ej, a trzeba wsadzić... Ej, trzeba wsadzić przedmiot? Trzeba No ale tu ja nie mam! No jak apteczkę?
Na dół spadł.
Nie ma tu nic. Kurwa, nie widzę! No nie widzę! Że on szaleje! Nie widziałam, gdzie ona była. Dobra, wy się kurwa nadajecie. Do tarcia. A i tam, tu, kurwa, w dupie. Nie tu. Sama poradzę. No, halo. To się kurwa pytaj. Dobra, jak to się wsadza? Jeden. A ja... No, ale kurwa, no... Ja pierdolę, jaka afera, rozpaliłam ognisko.
Szmato! Nie, wybaczę ci!
Co?
Szmato jebana! Zniszczę cię, kurwa!
Już się zesrałem, że zginąłeś.
No kurwa mać, ja mam zero życia, no.
Ale się zesrałem.
Gdzie jest picie moje? Tu.
Picie już tu masz.
Zabiłeś mnie prawie, wiesz o tym?
Nie, no to było wszystko
Kurwa, idziemy outside czy jaskinią? Bo...
Ja bym chyba jaskinią, albo nie wiem w sumie.
Myślałam, że apteczka będzie.
Tomek ogólnie jest już na górze, więc jak zginiesz, to i tak się zrespimy.
No ta, idę właśnie się tam. Prawie. Czy jeszcze nie, no ja pierdzielę.
Ola, nie w tą stronę, naprawdę.
<laughs> Patryk, próbuję zginąć.
<laughs> Ola, to trzeba pod górkę, nie z górki.
Ale ja próbuję zginąć, Patryk.
No.
Nie chcę. Robię skok wiary, kumasz?
No widzisz, Ola, ty jesteś... <laughs> Ty jesteś taka nieudolna, że nawet się zabić nie potrafisz. <laughs>
<laughs> Rel! Ja pierdolę. Afera, kumasz? Afera! O, dobra, tu jest!
O, tam skacz, tam skacz, dobra, dobra.
Tak, dobra, uwaga, skok wiary.
Trzymam kciuki, Ola, trzymam kciuki.
3, 3, 3, 4.
Żebyś się wyjebała. Nie, nie żartuj. O. <laughs>
No.
Jestem bezpieczny.
To się spierdalamy.
Ej, to wybuchnie zaraz.
Ja zaraz też jebnę. Ja czekam, ja czekam, ja czekam.
Daj mi rękę, Patryk! Patryk!
Ej, pali się, kurwa!
Patryk! Kurwa mać!
Ja cię nie widzę, ja cię nie widzę.
Dobra, Patryk!
Tomek, pomóż mi, proszę cię, Tomek!
Dobra.
Dobra, smażysz się w ogniu piekielnym.
Dobra, co jest w ogóle Patryk jak ten, jak, nie, jaki sabotaż, ja pierdolę.
No niestety.
Ale odjebał ryż.
Ja pierdolę, palę się.
Z mapy chyba. Brygada, jak się bawicie?
Ja pierdzielę.
Co?
A faktycznie, włączyłem w opcjach kanibalizm.
To ciężko, Andrzej.
Ale to mną, Patryk, mną się nie najesz.
Jak kurwa kanibalizm?
Daj spokój.
Zjesz mnie?
No właśnie Ola miałem mówić, że ty to tak bardziej właśnie takie wagyu.
No, mnie się nie najesz się.
A ja nie doskoczymy tu.
Ola to bardziej jak chrupki.
No co?
Przekąska.
O ty kurwa gadasz.
Takie jeszcze z otworzona paczka tydzień leży, takie czerstwe.
No co ty pierdolisz?
<laughs> Jak twoje żarty oczywiście, Ola, serdecznie cię pozdrawiam.
Ja pierdolę.
Jesteś chory.
<laughs> O kurwa.
No nie, no nie zużywaj tego!
Nie obchodzi mnie to, powiedziałem. Podpalaj!
Uwaga!
Podpalaj to!
O kurwa!
O kurwa!
Wystrzel mnie też!
Ej kurwa, jak on leci daleko!
A nie, jednak nie.
Oj.
A nie, to... Oj.
Kurwa! Kurwa!
O wow. Dobra, to jednak wiecie, żeby nie lecieć.
Aj, aj, aj.
Patrz, zginął.
A on żyje czy nie żyje?
Nie, zdech. Ja cię teraz nosić nie będę. Ale wezmę sobie twoją kurwa świeżutkę.
Tylko, że ja nie mam w ogóle jedzenia.
Co Patryk zrobił? Co zrobił Patryk?
Pomocy! Pomocy! Jezus!
Idioto.
Jezus!
Co ty robisz?
<laughs> Kurwa!
Co się dzieje? On się pali.
Co ty zrobiłeś?
Spalił się. Halo?
Patryk?
Bandaż jakiś tu jest niby.
Ja się złapałem.
A ja nie.
Ale mi energii zabrakło.
Jest.
I lizaka wsadź na Q. No, coś wsadził.
<laughs>
No.
O.
Tak?
I Ola, teraz chodź i podpal.
Czekaj, biorę mój plecak. Ja mam tu wskoczyć?
Podpalam. Tak.
Ta, wskakuj.
Czekaj! Tak? Czekaj, bo...
Podpalaj!
Nie, nie siedzę
Podpalam!
Podpalaj!
jeszcze! Nie, no kurwa!
Podpalaj!
Lecisz! <laughs>
Kurwa!
Łap, łap się, łap się! Ej, dobrze.
Chuja to dało.
Gdzie? No ja chujowo, w ogóle tak chujowo.
Dobra, Ola, teraz ty. Ale nie wsadzaj nic, może polecisz tak sama z siebie, tylko najpierw podpal.
Sadzaj.
Najpierw podpal, potem skocz.
Nie, bo krzywo ustawiłeś Tomek chyba.
Musisz wyjść z tego.
Źle.
O, wskakuj! Łup! Łapią!
Ej!
Jezu.
Nie krzycz.
Jestem.
Ja pierdolę.
Ale kurwa się drze.
Ale chujowo.
Nie czy się, proszę cię, nie czy się.
Co teraz?
Dzisiaj jest, ja nie mam pojęcia właśnie.
Teraz na górę.
Chodź tu do mnie. Dam ci rękę. No chodź tu!
Tomek.
A ty co tu robisz? O, dobra, Poli jest.
Dobra,
Ola, musisz dojść i jeszcze raz się wyszczelić.
Nie, no, nie świruj.
Jeszcze co?
Tomek, chyba to nie ma co czekać, wiesz? <laughs>
Co tam się dzieje? Gdzie ona? Czemu ona idzie w dół?
Bo idę drugą stroną. Kumasz, że nie mam staminy, żeby
No tu, tu!
Cześć, Mochi.
tam wejść?
Tu, tu.
Słyszysz mój głos?
Tak, słyszę, ale idę lewą stroną. Kumasz?
No dobra.
Kurwa, afera.
O kurwa.
O kurwa. O!
Bez szans tu.
No.
Nie wiedziałem, ja nie wiedział.
To bez szans, no chodź tu!
Ej,
Nie no, Ola, dobrze, tu. Tu na górę teraz.
przysięgam.
I tu się zbuguj.
Przysięgam.
Dodajcie ludki, widzowie, dodajcie ludki, powtarzam.
Ja jej rękę podam.
O, i teraz poczekaj na staminę i przeskocz se, no. I on tu był. I on tu wlazł wyżej, nad tobą wlazł.
O, lollipop tu jest.
Ale może... Nie wiem, czy po kamieniu wejdziesz. Nie, na chillu.
No, nie wiem,
I to jak Tomek wlazłeś wyżej?
no nie wiem, po skałach.
A idź z tyłu. Lola, zobacz.
A on poszedł w prawo czy w lewo?
A.
O kurwa, 2 HP.
O kurwa, Tomas, Tomas.
No, przejdź dalej, przejdź dalej. Nie w to, za tobą, za tobą.
Żeby ci plecak nie...
No i on chyba tu po kamieniach wlazł na górę jakoś. Nad tobą centralnie.
A ja taka opierdolona chyba.
No.
Albo szybko, szybciej wchodzisz.
Ja tu postawię hak po prostu.
O, dawaj.
Ta, w sumie dla Oli możesz, no.
Dawaj. Kurwa, GG chyba. Ja pierdolę.
O kurwa! <laughs>
O kurwa.
Oj, oj, nie, czekaj, czekaj, nie, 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 poczekaj, nie, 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 nie,
No. No. Ja pierdolę.
No nic, Ola.
nie, palę się, nie, palę się, palę się, <laughs> poczekaj, jestem, proszę, nie.
Ola, no dobrze, dobrze. Ja pierdolę.
Uspokój, uspokój, Jezu, Tomek, gdzie jest Tomek?
Tomek już nie żyje.
Jak nie żyje?
No nie żyje, to spadł na sam dół. On
Gdzie mam iść?
Ja się zesrałem.
miał wszystko przyszedł.
Mówcie, gdzie mam iść.
No ogólnie stąd nie wiem gdzie.
Ja pierdolę. Ej, Bóg jest, Bóg.
Lewo, bo tam będziesz miał...
Troszkę w lewo, tu.
O, tu i tu do lewej. O, teraz to już chuj. Teraz już GG, teraz już GG.
Teraz to już jest. Oj, oj, trzymaj się.
Nie, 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 nie.
Nie możesz...
No łap się czegoś!
No łapię się! No kurde, nie krzycz na mnie!
<laughs>
Wyjebałeś się, to leż!
O!
No, no i wszystko wina Tomka! Ja pierdolę, no nie wytrzymię!
Ja...
Ej, kurwa.
Nie mogę, no.
Nie wiem.
Było już tak dobrze, gdy Tomek na mnie nie krzyczał. Jak zwykle Tomek musi się...
Nowe znaki.
Tomek, gdybyś na mnie nie krzyczał, to bym to zrobiła.
Nie zrobiłaś byś, bo miałaś mało HP.
Dałabym radę.